Emir postanowił wyjechać ze wsi, gdzie spędzał czas z Reyhan i jej ciotką. W trzydzieści dziewięć odcinku serialu Przysięga Reyhan odbiera poród przyjaciółki. Sprawdź, co wydarzy się w trzydzieści dziewięć odcinku Przysięgi. Emir, Gökberk Demirci, postanowił sam wrócić do Stambułu. Po tym, jak przeczyła pamiętnik Reyhan, S G Yıldız. Jest zazdrosny o Mehmeta, z którym Reyhan była blisko w dzieciństwie. Leyla, Minis S M S Kir, poinformowała Masal, Sansin Minagir, że odchodzi. W trzydzieści dziewięć odcinku Przysięga Filiz, nowa opiekunka Masal, znajduje portfel Leyli. Nigar odkrywa podstęp Sefera i grozi mu rozwodem. Leyla wyprowadza się z rezydencji Kemala, Sanverel, i wraca do ojca. Talas namawia córkę na wyjazd. Reyhan przyjmuje poród Ozlem. Pomaga jej Emir, który za chwilę może pogratulować Mehmetowi, że został ojcem. Wieczorem mąż informuje Reyhan, że jednak nie wyjeżdża. Ostatecznie postanawia pojechać na lotnisko z bratem Mehmeta. Spóźniają się na samolot i Emir zostaje. Informuje Reyhan, że kupił nowe bilety, tym razem także dla niej. W tym czasie Hikmet, Berkant Miftiller, ma kolejny atak choroby. Przysięga odcinek trzydzieści dziewięć. W poniedziałek, dwudziestego ósmego października dwa tysiące dziewiętnastego o godzinie szesnastej pięć w T V P jeden. Sprawdź program T V.